Krążą takie opinie i teraz albo zdementujecie, albo przyznacie, że to prawda, że jesteście perfekcjonistami. Gdyby wam pozwolić siedzieć w studiu trzy lata nad jedną piosenką, to też byście siedzieli.
Nie, nieprawda.
Tylko dwa.
W pewnym momencie, jak mamy, jeżeli coś nagrywamy na, na setkę, to wiemy, kiedy to mamy, tak mi się wydaje. Że wiadomo, że potem z dystansu można inaczej na to spojrzeć, ale jednak ten moment, kiedy już lepiej być nie może w pewnym sensie, no bo to jest jakby wypadkowa performance'u czterech osób, także każdy musi być w jakimś tam środkowym swoim dobrym momencie i to już jest zajebiste wykonanie wtedy. Jak wszyscy są w dobrym momencie, nie, że jeden jest geniuszem, a drugi jest nieudacznikiem. No musimy być wszyscy w środku.
Ale jest to prawda, że ja na przykład mam taki nawyk i być może to jest taki przytyk do mnie, bo ja mam taki nawyk, że zabieram materiał ze studia i siedzę nad nim dość długo. Ale tak nie było w przypadku płyty L.Story, to mnie też czegoś nauczyło, bo nauczyło mnie pracować szybko, jeśli była rzeczywiście taka mocna idea we mnie. A tak jak mówię, ja bardzo osobiście traktuję ten materiał, więc jak była taka mocna idea we mnie i taki jakiś imperatyw, żeby jak najszybciej to skończyć, żeby to zrobić jeszcze w tym czasie, kiedy czuję się tak, jak się czuję, kiedy mnie jeszcze na przykład, nie wiem, nie dopadła jakaś taka pustka, smutek, który by na przykład, nie wiem, mnie położył totalnie twórczo. Więc okazało się, że jak robię, robimy to w takim pośpiechu, to to jest cudowne uczucie i być może mnie właśnie doświadczenie nad L.Story nauczy tego, żeby, żeby wszystko kończyć w tym czasie, kiedy jest ta, ta zwyżkowa energia, kiedy jest ta miłość też do projektu największa.
L.Story jest też takim fajnym projektem, bo zespół gra bardzo orkiestrowo, czyli generalnie jesteśmy bardzo... To nie jest ten zespół, co jest wcześniej, on jest, każdy się trochę poświęca, czyli generalnie jak najmniej, jak naj, jak najkonkretniej i jak najmniej dźwięków w jak najlepszym czasie. To jest fajna nauczka na przyszłość może, że to potem zawita, zwłaszcza, że jest chór, kto wie, może w przyszłości będą więcej rzeczy, nie?
Tak jak mówiłeś, to jest dla nas doświadczenie teatralne i myślę, że na koncertach też tak naprawdę jest, musimy po prostu każdy trzymać się swojej roli w tym projekcie. Bo on ma pewną swoją dramaturgię i żeby tej dramaturgii nie zaburzyć w żadnym momencie, to my musimy też być mocno skoncentrowani każdy na, na odgrywaniu swoich ról w, tej, w tym projekcie.
Mhm. E, wiecie, co się o was mówi, że jesteście najbardziej zagranicznym polskim zespołem. To, to jest dla was komplement, czy coś, co was bawi raczej, albo razi, albo na przykład mówicie nie, no w żadnym wypadku.
Jako, jako, jako młodzi ludzie tak naprawdę lwia część tej muzyki, którą słuchaliśmy, to była muzyka właśnie z zachodu. To była muzyka brytyjska, w moim przypadku muzyka amerykańska, więc jak słyszę, że to, to co robię, nie brzmi po polsku, ponieważ mam różne zdanie na temat polskiej sceny muzycznej, absolutnie nie mówię teraz, bo wydaje mi się, że jest bardzo dużo zdolnych i cudownych, cudownych talentów na arenie, ale, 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 ale mamy, wiadomo, są różne mandry tego, tego polskiego muzycznego światka, więc jak ktoś mi coś mówi, że brzmimy jak zespół z zagranicy, to dla mnie to zawsze był komplement i widzisz, i teraz znowu wracamy z płytą zupełnie po polsku i słyszę na przykład głosy, że ten materiał komuś kojarzy się z Markiem Grechutą albo z niektóre piosenki z jakąś zimną falą polską lat osiemdziesiątych.
I, i myślę sobie, że może właśnie to jest też pier- pierwszy projekt, gdzie jakby język, specyfika języka polskiego narzuciła mi powrót, nawet nieświadomy, do tych polskich rzeczy, które mnie zawsze poruszały. Rzeczywiście, jak zacząłem słuchać pod tym kątem, to mówię, być może tam słychać szaloną lokomotywę Grechuty. To była płyta, która, która totalnie mnie uwiodła. Rzeczywiście siedziałem w tej polskiej zimnej fali, tak samo jak zresztą każdy, bo to był piękny, piękny czas polskiej muzyki. Więc być może to jest pierwsza płyta, nawet Turnaua ktoś powiedział, że słyszy, słyszy w tym. Więc być może to jest pierwsza płyta, na której gdzieś tam ujawniły się też moje fascynacje polską muzyką.
Mhm. A to jest przy okazji niesamowite, że tyle osób słucha płyty i wy byście gdzieś tam jakiegoś utworu z czymś nie skojarzyli, jak ktoś powie, słuchajcie, to brzmi dla mnie jak taka a taka rzecz, albo przypomina taką a taką rzecz. I nagle się okazuje, że posłuchacie i kurczę, może, że jest w tym oczywiście wasz utwór, natomiast gdzieś tam komuś mogą wybrzmiewać echa czegoś innego.
No właśnie, ja wierzę w te echa. Wierzę, że ta inspiracja musi się objawiać w tym, w tych takich może ledwo wyczuwalnych kliszach emocjonalnych, a nie po prostu w robieniu czegoś jeden do jednego.
Mhm. Dlaczego też pytałam was o ten, o ten taki zagraniczny charakter? Dlatego, że na początku, jak zaczęliśmy grać gdzieś tam te wasze utwory po angielsku, to nie wiem, czy dziewięćdziesiąt pięć procent czy sto procent słuchaczy, ci ludzie mówili, to, nie, to jest niemożliwe, żeby to był zespół z Polski. No nie ma szans, żeby to był zespół z Polski. Macie coś takiego.
Mieliśmy, mieliśmy, mieliśmy.
Okej. Mieliśmy.
Teraz, teraz was język zdradza, okej. Ale brzmieniowo? Tak myślę.
Cieszę się, cieszę się, jeśli, jeśli rzeczywiście myślicie państwo o tych samych produkcjach, na, na których gdzieś tam my się jako dzieciaki wzorowaliśmy, jeśli, jeśli do, gdzieś tam dochodzimy do tego, do tego pułapu brzmieniowo, no a tak jak mówiłaś, lubimy popracować też nad tym, żeby płyta dobrze brzmiała, to bardzo dziękujemy.
Mhm.
Odbieramy to jako komplement.
Myślę, że to jest komplement zdecydowanie. Wy nie boicie się eksperymentów, tak jak wspomniałeś, jak wspomnieliście. Nie boicie się eksperymentów typu nagranie, nagranie materiału utworów z gatunku country na przykład. Wiele osób powiedziałoby, country gdzie tam, nawet by do tego nie podeszło, a wy spokojnie to nagraliście i to brzmi naprawdę fajnie. Zrobiliście z tego coś, coś swojego przy okazji.
My się do tego gatunku też mocno zbliżyliśmy. Country mi było zawsze bliskie, w ogóle muzyka amerykańska to tradycyjna jest, jest mi bardzo bliska, Adasiowi zresztą też, prawda? Bo...
Teksas w ogóle nam bardzo pomógł w tym country.
No.
Jak gdy tam się przebywa dużo czasu, to, to jakby to już staje się twoją trochę taką drugą muzyczną naturą. My byliśmy prawie bliscy, żeby grać do tańca. Mieliśmy taką jedną propozycję. A to by nam zrobiło naprawdę dobry progres w muzyce, ale
Nie, to, to, to było takie doświadczenie, że my rzeczywiście nagrywając to You Gotta Move, w jakiś sposób też spłacaliśmy dług przyjaciołom i ludziom, którym, których poznaliśmy tam w Teksasie. Ludziom, którzy się okazali bardzo pomocni dla nam, bardzo przyjaźni. Te przyjaźnie trwają do dzisiaj. My się tam czujemy jak w domu, do dzisiaj. Bo tak jak mówię, z tym materiałem poprzednim też wróciliśmy w rok temu do, do Stanów i nie było żadnego problemu, żebyśmy tam się pojawili z gitarami i korzystali ze studia naszego przyjaciela przez dwa tygodnie. Więc my tam mamy naprawdę y, przyjaciół, ale oni przede wszystkim też nas zaraza- zarażali tą swoją muzyką, która jest w nich. Bo to nie jest tak, że oni chodzą i słuchają i pokazują. Ta muzyka po prostu w nich drzemie. Oni żyją, żyją tą muzyką teksańską, żyją tą y, folklorem teksańskim w jakiś sposób. Więc my tym, tak jak Adaś mówi, nasiąknęliśmy i fajne było to, że nagrywając tą płytę, to my się konfrontowaliśmy też od razu z tubylcami tamtejszymi, co oni sądzą o naszych wersjach. Oni nam opowiadali na przykład o Townsie Van Zancie, który dzisiaj już jest totalną legendą. Od śmierci Van Zanta minęło dwadzieścia lat w tym roku. I oni nam opowiadali, kiedy go oglądali jako zupełnie nieznanego chłopca, na przykład w Houston w latach sześćdziesiątych, w klubie, w klubie Old Quarter. Więc to były dla nas takie rzeczy, że mieliśmy ciarki. Udało nam się pojechać do syna Townsa Van Zanta i nagrać też z nim piosenkę. Grałem, grałem na gitarze jego ojca i to, i to, był, i to, był, to, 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 takie, to było bardzo również personalne, osobiste doświadczenie i dlatego to chcieliśmy też przenieść na płytę i żeby została z tego po prostu taka nasza pamiątka i bardzo osobista wypowiedź na temat tego, co tam nas spotkało.
Mhm. A skąd wam się w ogóle wziął ten Teksas? Bo ja pamiętam, że wy sobie pojechaliście gdzieś tam, e, gdzieś tam, gdzieś tam na festiwal, tak, na słynny festiwal, żeby pokazać się gdzieś tam Amerykanom.
Na festiwal.
I są artyści, którzy mówią, o Boże, ja tam w życiu nie pojadę, bo przecież mnie tam zjedzą, tam jest tyle osób, grają na ulicy zespoły, e, jest duża konkurencja, więc przyciągnięcie fanów, przyciągnięcie kogokolwiek, kto będzie chciał nas słuchać, jest trudnym zadaniem, a są tacy, którzy bez obaw jadą i mówią, okej, sprawdzimy, zobaczymy, jak to wygląda.
My chcieliśmy bardzo sprawdzić, bo to jest dla nas taka kraina mityczna. I konfrontacja, nigdy wcześniej żaden z nas nie, byli, nie był w Stanach. Te, te nasze wyjazdy były dlatego wyjątkowe dzięki, dzięki determinacji naszego menadżera, który oprócz tych koncertów festiwalowych, a rzeczywiście tak jak mówisz, ten festiwal to jest moloch, bo to jest South by Southwest w Austin. To jest taki festiwal, gdzie w ciągu, nie wiem, trzech dni gra dwa tysiące kapel w różnych miejscach w całym mieście, więc trudno jest naprawdę bez jakiejś dobrej publicity, bez dobrej zaplecza wytwórni płytowej, na, na, najlepiej miejscowej i to dość dużej, trudno jest być zauważonym tam. Tylko że y, nasz menadżer zorganizował na koncerty jeszcze poza samym festiwalem. Zrobił nam mini trasę, graliśmy w niedużych klubach, jeździliśmy wynajętym samochodem i to była dla nas magia, bo zaczęliśmy oglądać tą przestrzeń, zaczęliśmy się spotykać z ludźmi. W większości właśnie z tubylcami, z tubylcami, <laughs> z tubylcami, z tubyl, z tubylcami, z Teksańczykami, <laughs> z tubylcami, z
Najbardziej zagraniczny zespół.
Z, lo- z
Teksańczykami, z
Z
lokalsami.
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 I, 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 I te pierwsze trzy tygodnie w Teksasie zaowocowały znajomościami, przyjaźniami, które wśród zwykłych ludzi z Teksasu, które tak naprawdę nam się chciało później wracać.
Czy, Chciałem dodać, że właśnie ten pierwszy wyjazd był kluczowy dla zespołu. Konfrontacja właśnie z ludźmi, którzy no, naturalnie słuchają tam muzyki. Nasza konfrontacja z nimi na, jakby zaowocowała bardzo fajnym takim energią zwrotną, która zaczęła w nas też e, rosnąć i my się bardziej otwieraliśmy. I potem po, my byliśmy nie do zatrzymania po tym, tym powrocie, w sensie energetycznym. Wreszcie zespół tak naprawdę stał się takim jednolitym tworem, który, który do dzisiaj...
Zwłaszcza koncertowo wtedy.
Tak, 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 koncertowo. No. Także to było super doświadczenie. Do dzisiaj, do dzisiaj jakby siła z tego się, z tego się bierze zespołu. Z tej, z tej wymiany energii, nie?
A wy zau...
Właśnie z ludźmi. Bo u nas tego do końca nie ma w Polsce.
Aha.
Że jest jednak jakaś taka sztuczna blokada pomiędzy sceną a widownią. Tam ludzie się bardzo angażują. Dają ci, jeżeli jest dobrze, to ci dają wszystko.
No właśnie chciałam zapytać, czy zauważyliście, że są jakieś różnice w tym, jak e, na przykład ludzie w Teksasie słuchają muzyki, a, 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 a ludzie w Polsce. Mówię o tym Teksasie dlatego, że ten Teksas stał się w ostatnich latach niesamowicie popularny i muzycy z Europy mówią, słuchaj, mogą ci mówić wiele rzeczy, mogą ci mówić jedź do Los Angeles, jedź do Nowego Jorku, ale prawdziwą stolicą muzyki w Stanach jest teraz Teksas.
To prawda. Szczególnie Austin, który jest taką liberalną wyspą w ogóle w tym ciągle jednak jeszcze konserwatywnym Teksasie. Co nam, yy, dla mnie ta konfrontacja z tą publicznością to było coś takiego, znaczy inaczej. Przez sam fakt, że tam jest South by Southwest, przez to, że oni mają taki dostęp do muzyki, do tak wielu gatunków, bo tam samo country ma, to są, to są dziesiątki odcieni tej muzyki. I oni w tym się poruszają. Młodzież, młodzież, ludzie nastolatkowie, dwudziestoparolatkowie mogą słuchać zupełnie innej muzyki, ale oni się w tym poruszają. Dla nich to jest pewien alfabet, który oni mają opanowany. Jeśli chodzi o te rdzenne amerykańskie gatunki. Oni potrafią się bawić w klubie White Horse i tańczyć do e, Red Dirt Country, czyli takiego typowego country do tańca, e, który gra się na weselach i, i, i jakichś takich małych imprezach e, podmiejskich. I oni potrafią się świetnie do tego bawić i tańczyć i, i znają się na tej muzyce. I później iść, nie wiem, na koncert Kendricka Lamara.
Mhm.
I to jest, to jest tego typu bardzo wyrobiona, bardzo otwarta też na muzykę i na wszelkie nowości publiczność. I, i z tego, co zauważyłem na przykład wśród naszych przyjaciół na South by Southwest, jak, przy, jak dochodzi do, do, do South by Southwest, to oczywiście zaznaczają sobie w tych gigantycznym programie imprez, zaznaczają sobie, te, zaznaczają sobie wielkie gwiazdy, gdzie będą jakieś secret gigi i coś takiego, ale zaznaczają sobie też bardzo dużo na przykład zespołów z Japonii, z, właśnie z, z Europy Wschodniej, bo chcą cały czas chcą poznawać coś nowego, chcą zobaczyć, co, co zespół przywiezie. My na ogół przywoziliśmy drewno do lasu. <laughs> Nie, żartuję, żartuję trochę. No, ale, ale to było, ale to było fajne doświadczenie.
No i jeszcze oprócz South by mają, mają jeszcze A C L, czyli to jest bardzo legendarny tak naprawdę festiwal i rejestracje wideo, które są już nie wiem, kiedy oni zaczęli, w latach pewnie pięćdziesiątych na najwyższym poziomie artystów i do dzisiaj to są największe, naj, najfajniejsze eventy w Teksasie.
Tak, ale to już jest taki festiwal openerowy.
Różnie, on też ma dużo oblicz. On się też zmienia. Oczywiście nie jest to showcase'owy, tak.